Dzień dobry, witam panów w miejscu, w którym podpisano kapitulację Festung Breslau. Chodzimy po oryginalnych, zachowanych podłogach z tamtego czasu, po których poruszali się zapewne i generał Niehoff, jak i ci, którzy podpisywali ze strony rosyjskiej kapitulację. No to jest szyb windy, która prowadzi z piwnicy na piętro. W piwnicy była kuchnia na początku. Dopiero w trzydziestym piątym roku kuchnię przeniesiono na piętro. Stół, przy którym ja stoję, to jest, który był w tym domu i być może, że przy nim podpisywano ten akt kapitulacji. Jest to potrójnie rozkładany stół. Pan major Jachjajew, który był tutaj w siedemdziesiątym piątym roku, potwierdził, że to był ten dom, on to pamięta, ale jemu się wydawało, że tu były drzwi takie rozsuwane w ścianę. Przechodzimy do gabinetu, w którym również mógł być podpisany akt kapitulacji, bo jest też pomieszczenie dość duże i dość y, y, takie umeblowane y, elementami z tego okresu. Jest tutaj oryginalna lampa, która pamięta czasy tej kapitulacji. Wydaje mi się, że w ramach Europejskiej Stolicy Kultury można by w takim zabytkowym domu stworzyć muzeum powrotu Wrocławia do, do, do Polski, czy nawet powrotu ziem zachodnich do macierzy.